Mieszkańcy budynków przy ulicy Chopina 9 i 9a mają problem. Na ich podwórku znajdują się pomieszczenia na opał, które mają być zburzone. I chociaż mieszkańcy nazywają je chlewikami, magazynują w nich drewno i węgiel. W każdym mieszkaniu znajduje się bowiem piec, w którym trzeba napalić zimą.
Jest potrzeba, żeby chować to gdzieś. No a właśnie mamy chlewki. My akurat nasz blok nie ma w ogóle piwnicy. No to ja nie wiem, w domu ja mam trzymać te drzewo i węgiel, prawda?
Zdaniem mieszkańców małe piwnice nie pomieszczą opału, a niektórzy wcale nie mają takich lokali. Obawiają się, że drewno trzeba będzie trzymać na podwórku. Urzędnicy zapewniają, że do takich sytuacji nie dojdzie.
W tej chwili administrator, czyli zarządca w imieniu gminy porządkuje sprawy przypisania odpowiednich powierzchni piwniczych do określonych lokali zgodnie z inwentaryzacją, bo chcę powiedzieć, że troszeczkę tam bałaganik był w władaniu tych piwnic.
Chlewiki były naturalnym odgrodzeniem ich podwórka od sąsiedniej dyskoteki. Gdy tej granicy zabraknie, lokatorzy przewidują, jakie będą następstwa.
Będziemy mieli bałagan, będziemy mieli tu głośno i tak mimo wszystko jest głośno. To teraz będzie i śmietnik, no i nie wiadomo co, no bo to jednak dyskoteka, nie? I biją się i różnie to bywa.
Dzieci bawią się w terenie ogrodzonym z kilku stron. Po wyburzeniu chlewików maluchy nie będą miały takiej swobody, a rodzice już się o nie martwią. Wcześniej przez podwórko jeździły samochody, ale mieszkańcy odgrodzili swoją posesję od pobliskich garaży słupkami. Teraz nie wiedzą, co ich czeka.
Nie wiemy, czy tu będzie parking, czy tu będzie trawnik, co tu w ogóle będzie, nikt nas o tym nie poinformował. Wiem, że tamte chlewki mają być do rozwalenia, nie wiadomo jak z tymi, czy rozwalą, czy zostawią, bo nasz blok 9A nie został o niczym poinformowany.
Decyzja w Urzędzie Miasta już zapadła. Chlewiki przeznaczone są do rozbiórki i to w ciągu najbliższych 2 miesięcy. W planie miejscowym przewidziano tu ciąg zieleni i nie tylko na tym podwórku.
To jest centrum miasta i to nieuchronnie dotyczyć będzie wielu takich posiadaczy byle czego, przepraszam za określenie, byle czego w postaci jakichś takich zlepionych komórek, byle jakich garaży. Zresztą garaże chyba zostaną wyprowadzone w ogóle z centrum. Myślę o tym kwartale chociażby od Armii Krajowej do Dąbrowskiego i Mickiewicza.
Głównym powodem decyzji o rozbiórce starych pomieszczeń gospodarczych jest ich zły stan techniczny.